Witamy wszystkich bardzo serdecznie. W poprzednim odcinku zaproponowaliśmy modlitwę, którą odmawiamy przy wigilijnym stole. Dzisiaj chcielibyśmy zaproponować modlitwę przed łamaniem się opłatkiem oraz modlitwę po wieczerzy wigilijnej. Modlitwa przed łamaniem się opłatkiem. Panie Boże, Ty sprawiłeś, że ta święta noc, kiedy wspominamy pamiątkę wcielenia Twojego Syna dla naszego zbawienia, zajaśniała blaskiem Twej światłości. Przyjmij modlitwę, którą tej nocy z pokorą do Ciebie zanosimy. Obdarz miłością, zgodą i jednością naszą rodzinę. Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Wlej nadzieję w serca ludzi ubogich, samotnych, cierpiących, po stracie bliskiej osoby, przeżywających jakiekolwiek cierpienia. Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Ześlij pokój na udręczoną wojną i przemocą ziemię świętą. Pomóż żyjącym tam chrześcijanom, Żydom i muzułmanom przebaczyć sobie wzajemne urazy i krzywdy. Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Przyjmij do swojej chwały naszych zmarłych. Tutaj można wymienić imiona. Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Pobłogosław nas i te opłatki, którymi podzielimy się na znak miłości i przebaczenia. Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie. A teraz krótka modlitwa po wieczerzy wigilijnej. Dziękujemy Ci, Boże, nasz dobry Ojcze, za Twojego Syna Jezusa Chrystusa. Dziękujemy za miłość do wszystkich ludzi, za ten wieczór wigilijny i dary, które spożywaliśmy. Tobie chwała na wieki wieków. Amen. Dziękujemy za wysłuchanie. Jeżeli się Wam podobało, to prosimy o kciuk w górę i subskrypcję. To pomoże nam w rozwinięciu naszego kanału. W następnym odcinku zajmiemy się wizjami błogosławionej Anny Katarzyny Emmerich. Szczęść Boże, nasze Radyjko.